Emocje po pierwszym odcinku Tańca z Gwiazdami jeszcze nie opadły. Krzysztof, wiele osób komentowało twój występ w dość negatywny sposób. Jak ty sobie z tym radzisz, z takimi komentarzami, że powinieneś odpaść?
Ale, ale jak, jaki, jakie wiele osób? Ja nie znam takich.
Ale internauci, internauci, słuchaj.
Jeżeli, jeż, ale ja ich nie znam. Pokaż, który, którzy to, no to z nimi porozmawiamy.
To ich znajdziemy. <laughs>
Bezpośrednio. Ja takich nie znam. Ja mam bardzo wiele dobrych komentarzy i co niektórzy nawet mówią. Bardzo proszę, komentujecie, ale wyjdźcie na tę scenę, zatańczcie. Spróbujcie w tydzień nauczyć się tego, czego uczył się Rutkowski, który nie jest zawodowym tancerzem, który tańczył całe swoje życie na parkiecie, ale betonowym.
Mhm.
I weźcie też pod uwagę to, że ja ze swojej strony nie tańczę dla siebie. Tańczę, tańczę dla tych mm, biednych sierot, po poległych policjantach. Tańczę dla tych wdów, które dzisiaj być może w samotności spędzają wieczory oglądając mm, Taniec z Gwiazdami. I dziękuję Rutkowskiemu za to, że dla nich tańczy.
A ty, Sylwia,
Pomyśl o tym. Wiesz, ja podchodzę do tego jak do programu rozrywkowego, nie jak, wiesz, do konkursu tańca, gdzie muszę wygrać, bo ja nie założyłem sobie wygranej. Ja założyłem sobie doskonałą zabawę i to, że nauczycielka tańca, Sylwia, doskonale stara się nauczyć mnie tańczyć. I nawet jeżeli zakończymy udział w Tańcu z Gwiazdami, z pewnością i w stu procentach będę dalej w szkole tańca i będę się uczył.
a ty, Sylwia, z jakimi komentarzami spotkałaś się po pierwszym odcinku?
Ja e, po swoich niesnaskach w takiej byłej, byłej relacji przestałam w ogóle czytać komentarze.
To nas nie interesuje.
Oczywiście, tak, oczywiście komentarzy jest dużo, fajnie, nie zaglądam w nie. Osoby mi najbliższe piszą pozytywne komentarze, że mnie wspierają. Dostaję też wiele wiadomości, że na przykład właśnie ja jestem wspierana, że naszą parę wspierają. E, a ja uważam, słuchajcie, nie każdy jest w stanie nauczyć się perfekcyjnie tańczyć. Krzysztof nigdy nie miał do...
Przez tydzień.
Tak, Krzysztof, Krzysztof nigdy nie miał do czynienia z tańcem.
Przez tydzień.
Nawet ja pytam się e, żony, że no, faceci nie chodzą nawet na fitness. Na fitnessie mamy jakąś tam koordynację, e, kolejność kroków. Tutaj u Krzysztofa to nie, nie, nie było, nie miało miejsca. Stąd też zaakceptowałam to, że po prostu troszkę wolniej idzie nam e, nauka kroków, ale idzie do przodu.
Ale idzie.
Najważniejsze, że jest progres i na pewno w drugim odcinku pokażemy trochę więcej kroków tanecznych.
Jest. Ale lepiej.
Sylwia, skoro masz mikrofon, to jakie są mocne strony Krzyśka w tańcu?
E, w tańcu czy ogólnie? <laughs>
W tańcu, w tańcu. No ogólnie to wiemy, ogólnie to wiemy, ale tutaj tanecznie.
W tańcu, że ma bardzo silne ręce, ramiona, także wszystko, co jakby mamy od się do się, wszystko działa. E, więc naj, ma bardzo, to, to głównie klatkę ma e, silną, nad nogami jeszcze pracujemy.
Ale chyba też aktorsko Krzysztof sobie świetnie e, radzi, że potrafi to wszystko ograć.
Aha.
Ja zauważyłem to oglądając pierwszy odcinek.
Lubi, tak, lubi wejść w rolę.
Rozmawiamy o tobie obok ciebie, nie?
Oczywiście, wiesz, ja, wiesz...
Słuchaj, Krzysiek! <laughs>
Bardzo proszę. Ja, teraz ja mam powiedzieć. Okej. Słuchajcie, y, zatańczyłem. E, słowa ym, jury y, nie do końca były jednoznaczne, bo gdybyśmy do, dostali cztery razy jeden, no to wtedy zastanawiałbym się nad podaniem się do dymisji, <laughs> nawet jeżeli internauci mm, nam daliby y, i otworzyli kolejną furtkę mm, do tej dalszej zabawy, do udziału. Traktujemy to z Sylwią jak dobry szpas, jak dobrą no. zabawę. Podchodzimy do tego na luzie, nie spinamy się. Tu nie ma rozpaczy. Ojej, Sylwia, co my teraz zrobimy? A co teraz zrobimy, jak wyjdzie źle czy gorzej? Nie, my dalej tańczymy, słuchajcie. My nie schodzimy z parkietu i potrafimy, będziemy starali się zatańczyć tak, żeby widocznie był, żeby były widoczne zmiany progresu tańca tak. e, naszej pary i żeby ci, którzy, którzy dali nam to zaufanie i którzy chcieli oglądać Rutkowskiego, a było jak widać ich wielu, ja rozumiem, że może być pewne zderzenie interesów tanecznych i gdzieś y, powiedzmy ci, którzy odpadli, mają jakiś może wewnętrzny żal, że może lepiej zatańczyli, y, y, ale no, wybór był taki, jaki jest i musimy się pogodzić z decyzją tych, którzy zdecydowali.